Witam Was, moi drodzy, i zapraszam Was na haul zakupowy, mini haul zakupowy. Tych rzeczy nie ma dużo, więc po prostu będzie on bardzo krótki i szybki. Ale mam parę nowych rzeczy, z którymi chcę się z Wami podzielić. Także od razu przejdziemy do konkretu, jak zwykle. <laughs> Od razu przejdziemy do konkretu. Pierwsze rzeczy to będą rzeczy bardziej kosmetyczne. I to jest tak, to jest lakier do paznokci hybrydowych. Kolor on ma taki. Już sobie zrobiłam paznokcie tym lakierem. To jest numer 07 Shimmer Shell. I on kosztował 179 koron. Tutaj ogólnie takie lakiery hybrydowe są drogie. Nie wiem, jak w Polsce sytuacja wygląda. Mi się zdaje, że chyba w Polsce też nie są za tanie. Także kiedyś wcześniej kupiłam taki różowy kolor, ale nie miałam pewnych dwóch rzeczy do tego potrzebnych i przez to on mi się długo nie trzymał. Ale teraz je kupiłam i mam nadzieję, że on mi się trochę będzie dłużej trzymał, bo niestety zwykły lakier u mnie się kompletnie nie sprawdza z tego względu, że pracując tam, gdzie pracuję, czyli w restauracji, niestety muszę czasem szybko robić, czasem często mam kontakt z wodą i tak dalej i bym musiała chyba codziennie malować paznokcie, a po prostu nie mam najmniejszej ochoty malować paznokci codziennie. Także u mnie tylko lakiery hybrydowe się mogą sprawić i mam nadzieję, że dzięki temu, że dokupiłam te dwie rzeczy potrzebne mi, to będzie... Kolor jest bardzo fajny, bo to jest taki jakby kolor perłowy, ale nie do końca, więc mam nadzieję, że trochę dłużej się utrzyma. I właśnie kolejne rzeczy to są to właśnie te dwa produkty do paznokci, dzięki którym mam nadzieję będzie mi się trzymał dłużej ten lakier hybrydowy. Pierwszy z nich to jest oczywiście Base Coat i Top Coat. Także takie dwa produkty z firmy Depend. Mam nadzieję, że dzięki temu paznokcie będą mi się trzymały dłużej, a nie tylko 3 dni, tak jak ostatnio. Także jeden ten lakier kosztował 50 koron i drugi 50 koron, były na promocji. Kolejne produkty to są produkty do ust. Znowu. Tak wiem, znowu kupiłam produkty do ust, ale co mam to poradzić? Jak była taka cena kusząca, to po prostu musiałam je kupić. Kupiłam je na stronie internetowej, to jest Tradera. To jest tak jak eBay. I one były tanie w porównaniu, jaka ich cena jest normalna w sklepie. Więc pierwszą pomadką to jest pomadka z firmy MAC. Także moja pierwsza dopiero rzecz z tej firmy. I ona jest, to I po prostu standardowo, tak jak wszystkie pomadki Maca, ona wygląda. I w środku ma taki kolor, taki po prostu róż. Ja wcześniej takich kolorów nie używałam, mając ciemne włosy, ale jak zmieniłam kolor, to nawet używam czasem i w sumie one źle nie wyglądają. A wygląda on tak, taki bardzo intensywny, różowy kolor, ale jak na jakieś wyjście na wieczór myślę, że jest całkiem ok, <clears throat> czy w porze letniej. Jak najbardziej opłacało się kupić. Kolejna pomadka to jest pomadka Giorgio Armani i ona jest tak samo z tej strony internetowej. I to jest numer 301 Amber. I to jest taki kolor jak też bardzo fajne opakowanie, bo ono jest takie na magnes. Tak się tutaj wyciąga i tak się po prostu zamyka. I to jest kolor też całkiem ciekawy, z tego względu, że to nie jest taki do końca kolor czerwony, to jest taki jakby brudny, czerwony, taki trochę inny. Takiego jeszcze w mojej kolekcji nie miałam, więc jak najbardziej przyda się. I on wygląda, ten kolor na ręce, tak, to jest ten. Także też całkiem fajny kolor. I też była niedroga ta pomadka. I to, czego kupiłam, to są po prostu kępki rzęs. Ja, jak wiecie, mogliście zauważyć, nie używam sztucznych rzęs, bo ja zawsze miałam problem z ich przyczepieniem, nigdy mi to nie wychodziło. Chyba dwa razy próbowałam i sobie dałam spokój, ale sztuczne rzęsy w postaci takiej jak najbardziej jest dla mnie dużo łatwiej je przykleić. Także kupiłam je i może będę od czasu do czasu używała. I do tego też właśnie sobie klej zamówiłam, który ma do mnie przyjść, więc zobaczymy, jak mi to będzie wychodziło. To tyle, jeśli chodzi o rzeczy kosmetyczne. Teraz przejdziemy do ubrań i... A może do butów przejdziemy. Może do butów. Na stronie internetowej Zalando zamówiłam buty, które już dawno miałam zamówić. Zabierałam się, zbierałam się, zbierałam się i trudno było mi się zebrać, ale w końcu kupiłam, bo się zastanawiałam tak do końca, jak je kupić, jakie chcę. Ale też była promocja na stronie internetowej Zalando i kupiłam sobie buty czerwone, buty Nike Air Max. Także fajne, bo chciałam coś takiego troszkę innego, a tutaj w Szwecji w sklepach jak chodziłam i patrzyłam z ciekawości na buty, to jeśli chodzi o buty, są tylko parę rodzajów i zazwyczaj dużo osób takie ma, a takie szczerze mówiąc jeszcze nie widziałam, żeby ktoś miał czerwone i chciałam właśnie, żeby troszkę były inne. Także zamówiłam takie czerwone buty i są całkiem fajne, rozmiar też dobry, więc wszystko się zgadza. I one kosztowały w cenie promocji 1100 koron, a normalna chyba ich cena była 1500 czy coś koło tego, nie wiem do końca już. I zamówiłam i namówiłam Marcina, żeby sobie też zamówił buty. I też całkiem fajne buty sobie zamówił. To są buty larph laurent Polo. Także też bardzo fajne, takie granatowe z czerwonym, jak widzicie, elementem. I akurat też spoko z rozmiarem udało się dobrze nam trafić i też one były w cenie promocyjnej, bo kosztowały 800 koron, 899 czy 800 z kawałkiem, więc też całkiem spoko jak za takie buty. I kolejną rzecz, jakie kupiłam, to są już ubrania, których już chodziłam, zdążyłam chodzić, więc już nie mają nawet cen. Pierwsze, może od spodni zaczniemy. Jak moja mama będzie to oglądała, to po prostu <laughs> ona zawsze uważała, że ja mam pełno spodni, ale sobie to poradzę, że ja najbardziej lubię chodzić w spodniach. I ona zawsze uważała, że ja mam dużo, a tutaj kolejne do kolekcji dołączyły. To są spodnie szare, które mają po prostu tutaj wycięcia, takie dziury na kolanach. Na końcu nie są szyte, takie jakby poprute. Całkiem fajne, wygodne, szarych jeansów nie miałam, więc spoko kupiłam i one kosztowały chyba 150 koron w sklepie H&M. Kolejne spodnie, skoro już jesteśmy w spodniach, kupiłam sobie dzwony. Tak już jakiś czas temu chodziły za mną te spodnie, bo kiedyś wiem, że lubiłam, jak była moda na nie, chodzić w nich i moda, a jak wiemy, powraca i są w sklepach też fajne różne dzwony i te dzwony wyglądają tak. Tutaj są takie rozszerzane, nie są jakieś takie bardzo szerokie, tylko tak delikatnie, można powiedzieć, w porównaniu do innych, nogawki mają rozszerzane. Z przodu wyglądają tak, z tyłu wyglądają tak. Także są całkiem spoko, jestem zadowolona, bo właśnie chciałam sobie kupić dzwony, a także jestem bardzo zadowolona, fajnie leżą i nawet właśnie fajnie się w nich wygląda zgrabnie, więc jestem z nich zadowolona. Kolejną rzeczą jest taka sobie sukieneczka, która ma taki wzór. Ma 3/4 rękaw i ona jest taka troszkę rozszerzana na dole.
I też kupiłam ją w sklepie H&M i chyba jej cena była 100 koron. I kolejna rzecz to jest taki śmieszny sweterek, taki z takimi, nie wiem jak to się nazywa, jakimiś niteczkami, który wygląda z przodu tak. Tutaj ma takie rękawy przezroczyste. Z przodu na jednym rękawie, na drugim, a z tyłu ma aż tyle tego materiału przezroczystego. Także tak wygląda. Także też całkiem spoko, chyba go kupiłam, nie wiem, w Ginie Tricot i też kosztowało niedużo w podobnej cenie. Także moi drodzy, to by było na tyle. Jak mówiłam, tych rzeczy, zakupów nie ma dużo, ale chciałam wam pokazać, co mi się uzbierało przez ostatnie parę dni. Mam nadzieję, że filmik się spodobał i widzimy się w następnym filmiku albo vlogu. Więc do usłyszenia, trzymajcie się ciepło. Pa!